Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest taki film informacyjny. Mianowicie mówiłem wam tak z dwa tygodnie za- temu, czy coś takiego, że jestem chory, po prostu mam katar, gardło mnie boli i kaszle i po prostu miałem trudności z nagrywaniem, a teraz już mi wszystko ogólnie tak przeszło, zostało trochę kaszlu. Znaczy ten kaszel tak kasłałem, kasłałem i w końcu poszedłem do lekarza i ten, i dostałem skierowanie na prześwietlenie klatki piersiowej. No i tutaj nie wiadomo, co to wykaże i kiedy będą następne filmy, ale to za chwilę. A właśnie, wczoraj nie było filmu, bo pomagałem koleżance robić prezentację do szkoły, a dzisiaj właśnie nie było, bo byłem u lekarza i zaraz wybieram się też na to prześwietlenie, a jutro zobaczymy. Jeśli wszystko będzie ok, to jutro już, ewentualnie w piątek, pojawi się jakiś normalny film z Fify, a jak nie, coś będzie nie tak czy coś, to po prostu dam wam o tym informację tutaj w filmie, a jak nie, po prostu nie byłbym może w stanie, czy nie wiem, ewentualnie trafiłbym do szpitala, chociaż w co wątpię, nie powinno być aż tak tragicznie. To śledźcie mnie na Google Plus lub na Facebooku, tutaj jest Facebook, na moim kanale link do niego, albo na Google Plus, tutaj też teraz jest połączone z YouTube'em, więc nie wiem, jak napiszę coś na Google Plus, czy to, czy na YouTubie będzie widoczne, czy nie, nie wiem. Więc tutaj, czy jakoś można śledzić na Google Plus kogoś? Nie mam pojęcia. Ale możecie tu zerkać, czy coś w tym stylu. No i chyba tyle. Mam nadzieję, że wyjaśniłem sprawę, że filmu, dlaczego nie było wczoraj i dzisiaj filmu i dlaczego może nie być jeszcze przez jakiś czas. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.